Słuchajcie, dzieci, hmm, widziałem na plaży ponton. Ponton? Hmm, i co z tego, tatusiu? Hmm, mogę wejść na ponton i przypłynąć z drugiej strony do wioski smerfów i zaatakować ich praktycznie od tyłu. I wtedy na pewno mi się uda złapać jakiegoś smerfa. Ależ tato, daj sobie wreszcie spokój z tymi smerfami. Ile razy jeszcze chcesz gonić te smerfy, a i tak ci się nic nie udaje. Hmm. Hmm. Wiedziałem, że we mnie nie będziecie wierzyć, ale zobaczycie, jak przyniosę zaraz jakiegoś smerfa. Hmm. Ten tata znów ma dzisiaj zły humor. Hmm, no właśnie. No, zaraz wsiądę na ten ponton i popłynę do smerfów i złapię jakiegoś wreszcie smerfa. <laughs> Klakier, zobacz, tu stoi ten ponton, wskakujmy. Póki jeszcze właściciela nie ma. I płyniemy. <laughs> E, poczekajcie, to jest mój ponton. Proszę, mój ponton, o nie, zabrali mój ponton. Haha, udało nam się, Klakier. <laughs> Tym razem nam się naprawdę uda, zobaczysz, Klakier. Miau. Klakier, jak już dopłyniemy, to ja ci powiem, kiedy będziemy atakować, dobrze? Miau, dobrze, dobrze, Gargamelku. Miau. No dobrze, smerfy, dobrze, smerfy, zabierajcie się wreszcie do pracy. Hm, nie cierpię pracy, nie cierpię plaży i nie cierpię wody. Hmm, Marudo, ty wszystko nie cierpisz. No tak, on nigdy nic nie lubi. Hm, nie wiem, dlaczego on tak zawsze jest zdenerwowany. No po prostu nie cierpię, no co mam zrobić, że nie cierpię? Miau, Klakier, zobacz, tam są te smerfy. Hm, musimy cicho podpłynąć, żeby tylko nas nie zauważyli. Hm, ale Marudo, hm, trzeba coś lubić chyba w życiu, nie? Czy coś jest w ogóle, co ty lubisz? Hm, nie cierpię coś w ogóle lubić. Dobrze, Klakier, musimy na trzy zaatakować, okej? Raz, dwa, miau, trzy. Płyniemy. Co to tutaj jest? Klakier, nie wiem, co to jest, ale uciekajmy stąd. A, no wiesz, czasami też coś lubię, no ale tak naprawdę to nie lubię nic. O, wydaje mi się, jakbym słyszał Gargamela. Oj, papo Smerfie. Hm, stary się robisz, stary. Hm, może masz rację, Smerfetko. Chodźcie, Smerfy. Nie cierpię być starym. Nie cierpię.